Po lewej wyjeżdżają dobre i wjeżdżają do skaneru numeru seryjnego i na lewo wyjeżdżają dobre, dobre, które chcemy widzieć. Które chcemy później sprawdzać tak podstawowo flagę i kraj. A po prawej wyjeżdżają złe z numerem seryjnym, czyli cały czas będziemy mieli kubkę tutaj po środku z złym numerem seryjnym, z złym z numerem seryjnym. I tak samo jest po drugiej stronie. Cześć, witajcie ponownie w Parcel Simulator. Ostatnio odłożyliśmy bardzo dużo paczek. Dzisiaj w ogóle mamy poniedziałek, tak. I możemy przewozić ciuchcią i samochodzikiem, czyli wszystkie paczki, które <laughs> zostały odłożone na później, ponieważ nie mogliśmy pociągu wysyłać w weekend, w sobotę i niedzielę, jak również wszystkie paczki lotnicze dalej będą czekać, ponieważ samoloty są... Kiedy są samoloty? Samoloty są tylko w środy i w piątki dostępne, więc widzicie, a na przykład statki tylko we wtorki. Więc trzeba uważać, trzeba zwracać na to uwagę. No i co? No jaki jest dzisiaj plan? Plan jest dzisiaj, żeby spróbować nieco bardziej zautomatyzować nasze wyprawy, nasze przygody. Mamy jedną wagę automatyczną, a mamy, zobaczcie, ostatnio kupiliśmy slot, dzięki któremu wyjeżdżają paczki. Elegancko, nie? Wyjeżdżają paczki z dwóch stron. No i trzeba je jakoś będzie ważyć, nie? Więc na razie, na razie stać nas tylko na jedną wagę, więc będziemy ważyć tylko po jednym. I zobaczymy, co dalej. Czyli tak, zajmiemy się dobrymi paczkami. Siup. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Cyk, jedna wysyłka. I od razu będziemy mieli multum hajsu. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Wysyłamy. I mamy jeszcze jedną. Patrzcie, ile paczek. Tyle paczek, dajcie spokój. Dobra. Co my tu mamy? Okay, wygląda dobrze. Poprzednich nie sprawdziłem w ogóle, czy są zdatne do czegokolwiek. Stertą się zgadza. O, jest numer, zobaczcie. W numerze seryjnym jest C. Jest to niedozwolone, więc odrzucamy. Oj. Gdzie jest naklejka? Dobra. Siup i do odrzucenia, nara. Numer seryjny się zgadza, wokół kraj się zgadza. Jedziemy dalej. Support się zgadza, numer się zgadza. Jedziemy dalej.
Paczki są dobrze zważone. O, od razu paczka odrzucona, możemy ją... Cyk. Możemy się nie przejmować. Samolot, piruana, kod seryjny jest dobry. Dobra, proszę, proszę ważyć mi to wszystko. Elegancko i o to się rozchodzi. Kongardi. Dobra, też trzeba będzie zważyć. Trzeba wszystko ważyć. O, stacja już drogi terminal. Dobra. Elegancko. Ta, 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 sklep. Poproszę kilka taśmociągów. Raz, dwa, trzy, cztery. I zaraz coś zmodzimy, zaraz coś zmodzimy. Skaner naklejek inspekcyjnych, skaner wagi. Myślę, że skaner wagi, naklejek inspekcyjnych kiedy indziej pomyślimy nad nim. U, nie stać mnie. Przesadziłem. Git. Dobra. Ja zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Powiem wam, że zeszło się trochę dłużej niż myślałem. W ogóle dwa tysiące sześćdziesiąty piąty rok mamy? Bo zobaczcie, co zrobiłem. Kupiłem nowy, nowy przekaźnik, wag, nową wagę. Połączyłem wszystkie wagi, że po środku będziemy mieli tylko złe wagi. Po prawej i po lewej będziemy mieli te dobre wagi. Nie stać mi było na więcej, ponieważ jak zobaczycie nade mną mamy tylko trzydzieści jeden dolarów przy naszym imieniu. No i jedziemy, i jedziemy, zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie. Dzisiaj nie będziemy mocno przycinać. Paczki jadą. No, widzę, odrzucona, zaakceptowana. To i od razu możemy, o, cyk. I to jest autko. Dzisiaj jeżdżą autka, statki, autka i ciuchcie. Okej, trzeba nie zwrócić uwagę, bo na pewno gdzieś się pojawi, gdzieś się pojawi statek, nie? Statek, statku jeszcze nie mieliśmy ani razu. Paczki się skanują. Prawidłowe. Bardzo dobrze. Nieprawidłowe będą w środku, nie? Dobra, zobaczmy kod. Kod się zgadza. Zróbmy szybki skan kodu. Pozytywnie. Paczka autkiem. Wysyłamy. Dalej, nie ma żadnych z tymi zatwierdzeniami. Pyk, kod. Purana, Purania. Czy to była Purania? Nie pamiętam. To, to chyba było Ligbal, nie? Tak, Ligbal. Oszustwo. Wiemy. O, i proszę, zła waga. No to od razu. A, to jeszcze odrzucone jest. Cyk. Poland. Poland, zgadza się. Skan. Git. Potwierdzamy. Wysyłamy. Szybka sprawa, akcja i reakcja. O! Zła waga, bardzo dobrze. Dziękujemy. Cyk. Siup. Nara. Nie zastanawiamy się, nie? Cały czas paczki, paczki, paczki. Bierzemy, bierzemy, bierzemy.
Dobra, kod. Christine. Christine się zgadza. Sposób transportu pociąg. Proszę bardzo. Czekajcie, to chyba była zielona paczka. To ją od razu możemy zatwierdzić. Cyk. Była gdzieś odrzucona paczka, to ją możemy od razu odrzucić. Wagę miała dobrą, ale odrzucamy. O, paczka ze złą wagą. Ale mamy mocy przerobowe. Dobrze. Siup. Kolejna waga, kolejna paczka ze złą wagą. No idealnie. Cyk. Cyk. Ale praca. O, zatwierdzona paczka z ciuchcią. Git. Jonatia. Nie kojarzę, nie kojarzę, że Jonatia tak wygląda, nie kojarzę tej flagi. Nara. O, odrzucone, dobra. Od razu idzie. Sopor, zgadza się. Zróbmy skan. Skan się zgadza, dobrze. Samolot. No to samolot na razie na paletę załadujemy. Dzień dobry. O, kod się nie zgadza zupełnie. Odrzucamy. Złe wartości na kodzie są. Powinien być trzy cyfry, trzy cyfry, trzy cyfry. Dobra, wysyłamy. Była już wlepka. Christine. Christine się zgadza. Kod wygląda w porządku, zeskanujmy go. Jest ok. Jest wlepka, odbiorca ciuchcia. Jedziemy. Go. Ta, ta, ta. Bardzo ładnie idzie, patrzcie. O, jakaś literka w nazwie. Odrzucamy i mam zlecenie na to, żeby takie, takie paczki znaleźć. Zobaczcie. Dwie paczki, które są oznaczone jako niezgodne za pomocą naklejki odrzucenia i numery seryjne muszą być nieprawidłowe. To mamy już jeden. Dobra. Czy jakieś złe, źle zważone są? Nie, nie ma żadnych złych zważonych póki co. Wygląda... Soport, tak, to jest Soport, jest ciuchcia. Znaczy samochodzik, autko, autkiem będziemy wozić. Jest git. Mamy znaczek marchewki, sposób transportu marchewka. Absolutnie nie. To jest Haaland. Kod wygląda w porządku. No to wysyłamy. Siup. To jest Moland. Kod wygląda ok. Jest ok. Wysyłamy ciuchcią. Siup. Paczka do odrzucenia z powodu wagi. Odrzucamy.
Super. Uuu, jakaś paczka Bird Box. Nie kojarzę takiej, takiej, takiej ładnej paczuszki. Wybrakowany kod. Zabrakuje cyferków. Więcej cyferków potrzeba, mój panie. Jadantika. Tak, zgadza się. Kod się zgadza. Nie, nie, nie. Poproszę pozytywną lepkę. I wysyłamy. Go. Dalej. Setnot. Sentom. Strentom. Ale odbiorca, no nie, no sposobem jakimś tym. Jakimś kolejką górską, no nie. Kolejka górska nie, dziękuję. Dobra, waga jest ok. Kod jest, wydaje się ok. Christine, to nie jest Christine. Patrzcie, do, patrzcie, prawdziwa nazwa, prawdziwa flaga, ale zły match, nie? O, mamy akcepta, więc wysła- o, dobra, możemy wysłać paczkę, cyk, sru. No, bo odrzuconych też możemy wysłać, dobra. Sru. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć za osiem paczek, wow. Masywnie dużo. Kod wygląda ok. Tak. Pruwana. Pruania. Jest ok. Tylko, ej, no moment. Moment, sposób wysyłki jest klepsydra. No nie. Absolutnie nie. Wokuła, to się zgadza. Wszystko się zgadza. Proszę to wysłać. Sposób wysyłki paczka. Odrzucamy od razu. Bez zastanowienia. Sposób wysyłki rakieta. Dobrze. Kolejne kilka paczek do odrzucenia mamy. Ale dzisiaj mamy dzień pracusia normalnie. Siup. Kolejna paczka ze względu na wagę. Podoba mi się, że tylko, tylko nie ma żadnych, nie ma żadnych kompromisów, nie? Tylko te faktycznie dobre, dobre przechodzą. Mi się bardzo podoba. Odrzucona, dobrze. Nie, co ja robię? Czemu biorę stąd paczki? Stąd powinienem brać. Kod się zgadza, w sensie wygląda w porządku. Implant. To jest implant. Okej, wszystko się zgadza, dobrze. Wysyłamy. Siup. Implant, tak, implant się zgadza, już to ustaliliśmy. Dokładnie taka sama flaga, ten sam opis. Git, dobra, i kolejny samolotowy.
Skanujemy. Antika to jest bardzo dobrze. Idealnie wysyłamy paczkę. O, kolejna paczka, która jest po prostu dobra. Jest z stamplem zatwierdzony, bardzo dobrze. Priwana dobrze. Kod wygląda dobrze. I jest git. Siup. Ale mamy fajny dzień. Bardzo, bardzo... Czekaj, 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 czekaj. To jest Jonatia, to się zgadza. Kod się zgadza, wszystko się zgadza. Wysyłamy. Nie było żadnego statkowego, nie było żadnej statkowej wysyłki, to jest ciekawe. O, kod jest zły. To mamy dwie paczki ze złym kodem, możemy je odesłać za dodatkowe fundusze. Oj. Git. Git. Proszę pojazd. Siup, siup. Hop. Hop. Zamykamy. Bum, bum. Jedź! No i trzysta, trzysta pięćdziesiąt, prawie trzysta dwadzieścia pięć hajsu. Złe paczki można odrzucić. Dobre paczki też się widzę przepełniły. Sru też proszę wysłać. Ale mamy forsę jak lodu, nie? A tak naprawdę jeszcze nie skończyliśmy badać paczek wszystkich. Dobra, to jest fajny dzień. Zielone. Moland. Wygląda ok. Samolotowa. Jest zatwierdzona i też samolotowa. Ta. Jonatia, zgadza się. Sposób transportu się zgadza. Zielona wlepka i zatwierdzamy. Zatwierdzamy ten biznes. To jest Maten, zgadza się. Zielony, zielona wlepka. Wszystko się zgadza. Dziękuję ślicznie. Co dalej? Skanujemy kod. Jonata, to jest Jonata. Proszę zieloną wlepkę, dziękuję. O, jakaś czerwona wlepka. Dobra. Zielono mi. Implant, czy był implant? To był implant. A poczekajcie, jest sposób wysyłki jakieś pudełko. Dobrze to przyuważyłem. Urana. No nie, to odwrotne kolory są. Właśnie coś mi nie pasowało w tym. Odrzucamy. O rany, ile tu paczek jest jeszcze. Okej. Dobra, chwilę, trzeba będzie chwilę temu poświęcić. Nie będę nic przyspieszał celowo, żeby się zobaczyć, ile hajsu można urobić, jak, jak wszystko dobrze idzie.
Kod. Skanujemy kod. Ma ten odbiorca, wysyłka ciuch, wysyłka tym samochodzikiem, wszystko się zgadza. Kolejna wysyłka samochodzikiem, Ligbal, Ligbal się zgadza, na zielono. Wysyłamy autkiem nara. Widzimy jakąś zatwierdzoną paczkę, to można ją od razu obsłużyć. Ale to jest lotnicza. Mm, dobrze zauważyłem. Lotnicza na później. Implant. Implant się zgadzał. Kod wygląda ok. I wysyłamy to zwykłym tramwajem. Implant. London Bush. Ciuchcią. Tak, trzeba coś zrobić, żeby bliżej te paczki te dobre do mnie przychodziły, nie? Żeby nie musiał tak latać po nie. Ale i tak, taką efektywność mamy. Dajcie spokój. Moland się zgadza, odbiorca się zgadza, wszystko jest git. Kolejną, kolejne paczki możemy wysłać. Kolejne osiem, kolejne fundusze wpadną. Ok, to jest zły kod. Formalność, odrzucenie. Samolot. Ok. Kongardi. O, pomyliliśmy się. Nie prowadź za terytorium kraju. No dobra, pomyliliśmy się w jednej paczce, trudno. Nic się nie stało. Kongardi się zgadza. Kod się zgodził, tak? Zgodził. Dobra, tylko że to jest samolot, nie? Więc trzeba to wysłać lukiem samolotowym. Patrzcie, jedna pomyłka na trzydzieści dziewięć? Rany boskie. Moland. Flaga się zgadza. Dobra, jeszcze paczek zostało, jeszcze cztery. Wnieśmy sobie bliżej. A jedna jest już z buta odrzucona, dobra, to możemy zrzucić gdzieś dalej. Implant. Implant się zgadza. Zielono, drukuj. Siup. Wokuła się zgadza, kod się zgadza. Tylko że symbol się nie zgadza. Jakaś symbol drukarki do wysłania, to nie bardzo. Antika, o no i dobra, i użyjemy dobrą nalepkę, w sam raz.
Siup. Wysyłamy siedem paczek. A tu kolejne osiem się zapełniło. Wow. Ale kasy dzisiaj natłukliśmy dzięki automatyzacji. Dajcie spokój. Jedna paczka, druga paczka, trzecia paczka. Sup. Nieprawidłowe pomyłki. jedenaście pomyłek na dwieście sześćdziesiąt jeden paczek. To jest nieźle. Jest naprawdę nieźle. trzy tysiące osiemset. O ludzie. Zobaczcie jeszcze, ile tych lotniczych paczek mamy do odesłania. Jak będzie środa czy coś takiego, tyle kasy będziemy mieli z tych lotniczych. Szkoda gadać. Dajcie spokój. Zobaczcie. Zobaczcie, ile kasy tu leży. To przynajmniej dwa transporty są, czyli kolejne pięćset, nie? Kolejne tysiąc. pięćset, pięćset, no. Dobra, co by przy-, co, co można, co możemy odblokować za tą kasę? Zobaczmy. Rodzaje paczek, ale to magazyn pięć, sklep. Automatyzacja, to mnie ciekawi. Naklejki inspekcyjnych. Naklejki inspekcyjne to są od razu, jeżeli coś przychodzi z nalepką, nie? Ale to nie jest takie, to nie jest takie okej, to nie jest takie niezbędne. Skaner numerów seryjnych, to by się przydało. Bardzo by się to przydało. Sprawdzam numery seryjne paczki i skaner kraju. Uuu. Wiecie co? Chodźmy w to. Chodźmy w to, chodźmy, chodźmy w skaner numer seryjny. Wymaga poziomu magazynu trzy, więc trzeba będzie go odblokować, przez co gra stanie się trudniejsza. Dobra, zobaczymy. Nie, gra się nie stała trudniejsza. Okej. To dobrze. To my chodźmy do jutra i spróbujmy zautomatyzować też numery seryjne, że jedyna rzecz, którą mamy sprawdzać, to tylko kody. To by było cudowne, nie? Dobra, to widzimy się za chwilę, jak to ogarnę. A, to może jeszcze podsumowanie zróbmy sobie. Zobaczmy, jakie dzisiaj wyszło. trzydzieści, dwadzieścia siedem, patrzcie ile kasy, nie? Dobra. To widzimy się za chwilę. No dobra, to stworzyłem takiego potworka. Czyli tak, paczki wyjeżdżają. I znowu całą kasę wydałem. W ogóle jak możecie zobaczyć, na górze też wysłałem paczki, bo wysłałem te paczki lotnicze, żeby trochę pieniędzy mieć, nie? Czyli tak, wjeżdżają do wagi. Tutaj są wyrzucane złe. Po lewej wyjeżdżają dobre i wjeżdżają do skaneru numeru seryjnego i na lewo wyjeżdżają dobre, dobre, które chcemy widzieć. Które chcemy później sprawdzać tak podstawowo flagę i kraj. A po prawej wyjeżdżają złe z numerem seryjnym, czyli cały czas będziemy mieli kubkę tutaj po środku z złym numerem seryjnym, z złym z numerem seryjnym. I tak samo jest po drugiej stronie. Więc jedziemy! Jedziemy! Ale będziemy, ale ekstra, nie? Nie trzeba skanować numerów seryjnych. Jak ja się cieszę.
Mhm. Jadą. Też bez nalepek. Paczki. Nie można ich od razu skategoryzować. Potrzebują się przeprocesować. No to niech się procesują. Waga mierzy, waży. Mhm, mhm. Elegancko. Ta wieża numeru seryjnego. Sprawdza. Z drugiej strony tak samo. Kolejne paczki wjeżdżają do nas. Jest ok. Paczka, paczka po wszystkich zatwierdzeniach jest ok. I ta też. Czy jedyne co trzeba zwrócić uwagę? Okej. To jest symbol. Głupi symbol, cyk, nara. Eee, support, zgadza się. Koniec. Koniec. Idealny. Eee, wokuła. Czy to była wokuła? Tak, to była wokuła. A w ogóle coś akceptujemy. Samoloty i ciuchcie i... Okay. Eee, Kongardi, zgadza się. Cyk. Siup. Koniec. Tak proste. Jest tak proste. O, odrzucenie, dobra. Siup. Patrzcie, żadnej złej nie było na razie. To jest interesujące. Eee, Jonatia, zgadza się. Tak? Tak. Siup. Siup. Patrzcie jak szybko. O, od kolejna odrzucone. Siup, siup. Dalej żadnej złej nie ma. Likbal, zgadza się? Nie, no idealnie. Koniec. O! Nie przeszło. Odrzucamy. Siup. Jedna paczka nie przeszła. Dajcie mi te dwie duże paczki. O, ta jest odrzucona. Od razu tam. Co my tu mamy? Wokuła. To była wokuła, tak. Cyk, ciuchcią. Nie, no jeszcze trochę kasy i zrobimy pełny automat. Dajcie spokój. Likbal, zgadza się. Pełny automat zrobimy, tylko żeby jeszcze wlepki się pojawiały, nie? Żeby nie trzeba tych wlepek robić. No i flaga Piruany mi się nie podoba. O, zatwierdzono, ale na co? Na ciuchcie, git. Hop. Hop, ale mamy tempo. Od razu odrzucona paczka. Od razu niech zjeżdża. Maten. To nie było maten, więc odrzucamy. I do kosza z tą paczką. To był Likbal. Ale mamy prostą robotę. Wróciliśmy do dnia pierwszego tak naprawdę dzięki trochę automatyzacji. To nie była kolochia.
Kolocha to z Papers, Please jest, proszę was. To jest zły, zły typ, bo jakaś paczka albo kontener tam był. Purana, to jest Purana. Purania. Purania. Potwierdzamy, wysyłamy. Ja nie mogę. Kongardi. To było Kongardi, ale jest drukareczka jako typ przesyłki. Nieakceptowalne. O! Odrzucona paczka od razu na, na taśmociąg. Siup. Siup. Nie no, ide- idealnie. Takie hajsy. Kraj się zgadza, typ, typ, typ wysyłki, jakiś kontener, no to się nie zgadza. Całkowicie się nie zgadza. Jonatia się zgadza. Ja nie mogę, gdyby jeszcze same nalepki były naklejane, to już w ogóle. Wow, ale złych. Dobra, dajemy czerwoną wlepkę. Hop. Tutaj jest nie tak. Nawet nie analizuję co. Po prostu wy, wyszło, wyszło w środkowym terminalu, to znaczy to jest nie okej. Siup. Ale mamy poziom kontroli w naszym magazynie. Dajcie spokój. Automatyzacja piękna sprawa. Takiego typu grach. Jak już zacznie coś działać, to działa, działa bardzo fajnie. Sprawdzanie kodów serii naprawdę tyle czasu na to spędzaliśmy, że jak nie trzeba tego robić, to jest to cudowne. Implant, zgadza się. Paczek, paczek za dużo można uruchomić, żeby jechały. I tak samo. Dobra paczuszka. Ale samolot. Dobra. Zła paczuszka. A ją tam odeślemy, gdzie trzeba. I ostatnia paczka. Dobra, implant, odbiorca. Ciężarówka. Cyk. Dobra, wysyłamy. Odrzuconych mega dużo mamy. Popełniłem jeden błąd dodatkowy. Bo wziąłem lotnicze, wysyłałem do normalnych zrzutów. Lotniczych zobaczmy, zobaczcie, mamy całą paletę. Czyli tak, na początku mieliśmy trzy tysiące, znaczy pięćdziesiąt mieliśmy. pięćdziesiąt hajsu tak de facto. Po dzisiejszym dniu będzie tego hajsu. Zobaczymy, ja nawet się boję ile. Bardzo dużo będzie. Już mam cztery tysiące. cztery trzysta. Ja nie mogę. Jeszcze tu wyślemy. Dwie paczuszki.
Patrzcie. Prawie cztery i pół tysiąca, nie? dziewięćdziesiąt jeden paczek dzisiaj zrealizowaliśmy. Ale automatyzacja jest cudowna, no. Możemy kolejne licencje kupić, widzę. To dodatkowe kasy za paczkę, że na-, zestaw do narzędzi otwierania paczki. Nie będziemy na razie otwierać paczek, bo to skomplikuje nam sprawę. Na razie chciałbym zautomatyzować tak jak się da. Kolejnego rodzaju paczek też nie kupimy. Okej. I jeżeli chodzi o sklep, to co ciekawego nas jeszcze czego z automatyzacji? Czy mamy z-, e, skaner naklejek, który od razu będzie wysyłał do dobrego miejsca, złego miejsca, no ale to nie jest powiedzmy aż tak potrzebne. Skaner wagi, skaner numeru to jest spoko. Skaner kraju, no do piątego poziomu, okej. Skaner transportu paczki, skaner pieczątek, skaner zawartości zabronionych, okej. A czy jest coś takiego, które daje nalepkę? Czy jest coś takiego, co daje samą nalepkę? Narzędzia kontrolne. Zestaw do otwierania narzędzi, zaawansowana waga biurkowa, magazynowanie. No nie ma, więc chyba koniec końców my też te nalepki musimy dawać sami, nie? Że... Hmm. Ciekawe, szkoda, że nie ma maszyny, która by nalepiła nalepkę, taką jakbyśmy chcieli, że przejdzie wszystkie true, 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 prawda, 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 prawda zamiast fałsz. No ciekawe, ciekawe, że nie ma takiego. Czy gdzieś tam na koniec końców musimy otrzymać te paczki do swoich rąk i później je cedować dalej, żeby jechały do jednego, do wyjścia tam B jeden, do wyjścia A jeden, czy tam A I, B I, nie? I jednak biurko będzie nam potrzebne razem z drukareczką, nie? Czy się nie uwolnimy od tego nalepiania nalepek, nie? Ale już będzie można coś zorganizować, coś będzie można pomyśleć ze czterema tysiącami. Ja się zastanowię i może to sobie zrobimy, taką wielką maszynę, ale już nie teraz. To są początki automatyzacji. Absolutnie cudowne i fenomenalne, bo tak naprawdę bardzo małą ilością rzeczy musimy się przejmować. Flagą, krajem, żeby połączenie i sposobem wysyłki, żeby nie była jakaś marchewka czy helikopter, nie, czy kolejka górska, tak? Żeby były te, te dozwolone i żeby w dobrym dniu wrzucić do odpowiedniej dziury, nie? Bo czasami pociągu nie ma, czasami jest statek, a tam czasami samoloty nie działają, więc też lepiej nie wrzucać. Więc co? Eee... Ja wam dziękuję za oglądanie, bo to wszystko, co miałem dzisiaj dla was przygotowane. Mam nadzieję, że się bawiliście dobrze i że a poziom automatyzacji powoli zaczyna na was dobrze wpływać. No i co? No i to wszystko. Tak więc jeszcze raz dzięki za oglądanie, życzę udanego dzionka i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Więc trzymajcie się. Cześć! Do zobaczenia!